Witajcie moi drodzy. Dzisiaj mam taki zestaw za 35 zł. Wygrywamy. Big 777, magnetyczne 5 i krzyżóweczka za piątkę, czyli krzyżówka XL. No i w domu spojrzałam, że krzyżówka ma numerek 22 i magnetyczne 5 ma numerek 22, to od razu sobie te numerki przetestujemy. Chociaż ja uważam, że numer nie ma znaczenia. Wszędzie ukrywają te wygrane i wszędzie ukrywają pustaki, także ja się numerkami za bardzo nie sugeruję. No to może krzyżówkę zostawmy sobie na koniec, a zaczniemy od upartego Lewandowskiego, który za bardzo mi wygrywać nie daje. Numer 10. I zobaczymy, czy się dzisiaj postara. Co ja tu będę szukać? O matko, jak wysoko. 15, 26, 34, 32 i 13. I teraz tutaj znaleźć, gdzie oni to ukryli. Tu jest 25, 17, 24, 27 i 21. Drugi rządek. Gdzie on tu może być? 14, 22, 39, 37, 18, 33, boków, cała zdrapka, 38, 35, 36 i ostatni rząd, 12, 19, 23, 31 i 28. No, Lewandowskiego raczej nie polubię. Strasznie ta zdrapka jest dla mnie okrutna. Tu jest L i K. Dobra, no to zróbmy sobie magnetyczne 5. Numer 22. I szukamy piąteczki. Jest 9, 6, 7, 1, 7. No tu się siódemki sypią.
8, 1, 5, 2, kolejne 7, 3, 9, 2, 3, 9, 2, 4, 3 i 1. Piątki tutaj nie ukryli. Kontrolne różne. I teraz Big 7, 7, numer trzeci. I tu szukamy siódemeczki. Pierwsza gra nie ma, druga gra nie ma, trzecia nie ma, czwarta nie ma, piąta nie ma, szósta brak i siódma brak. No to druga strona. Szukamy, gdzie te siódemki. Jakoś ich nie widzę. I ostatnia gra, 14. Nie ma. Dobra, nie szukam kontrolnych, bo widać, że siódemki nigdzie nie włożyli. No to teraz krzyżówka. Numer też 22, tak jak magnetyczne miało numerek. To zobaczymy. Po magnetycznym widać, że to nie jest szczęśliwy numer. <laughs> C i J. Szukamy najpierw w pierwszej, w bonusie Calvin. C i J. J widzę tu. Tu jest C. I tu jest C. Ją się bardzo fajnie drapie. C i J. Dobra, jak na razie tu nie widzę, potem znajdę. Teraz szukamy literkę U i K. W bonusie jest K. U i K. Tu jest K. Tu jest K.
Tutaj. Tu K, ale U nie widzę. Tu jest K. Tutaj, tutaj. Udo, uszy. Tu jest K razy 2. No dobra. Kolejna literki. Kolejne literki to E i G. W bonusie nie ma. Tu jest E, tu jest G. E. Tu jeszcze było K. E. Dobrze, druga strona. Dobra, E i G chyba zdrapane. Kolejne to L i V. W bonusie mamy L. No i to chyba wszystkie L. I teraz druga strona. To jest L. I więcej nie widzę L. Dobra. Kolejne dwie to N i dobra, i szukamy. I, I, I i N. Dobrze, teraz druga. Tu jest I, tu N.
I jeszcze tu I. Kolejne dwie to Y i Z. Tu jest Y, Y. I druga strona Z. Tu mamy Y i Z i było U. Dobra. Kolejne dwie. T i B. T i B. Jest B. Ale się kiepsko te słowa utworzą. T. Tu jest B. T. T, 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 T i B. Dobra, druga strona szukamy. Tu mamy B i T. Tu mamy T. Dobra, raczej wszystko. Szukamy kolejne. To P i W. Tu mamy W, P i W. Tu mamy P, W, W, P, P. I raczej A nie dadzą, bo tutaj by było już, byłby bonus i by były wyrazy, ale szukamy, nie tracimy nadziei, może dadzą. P, P, P. No patrzcie, żadnego słowa. P i W. I ostatnie to jest X i O. Tak myślałam, że nie będzie A. No to mamy oko.
Tu mamy O, ale nie było R. Tu mamy O. Tu mamy pole, drugie słowo. I to by było na tyle w tej krzyżówce. I tutaj O, X nie ma, także szukamy same O. To mamy O. Horoskop koala. No O jest dużo, ale niestety nie tworzy nam nic. Dobra, zaraz kontrolne nam powiedzą. Wygrana była 15 w bonusie, a ja mam kontrolne D, U, D, U, G, czyli na 35 zł dzisiaj wszystko puste. Wiadomo, co lotto dało, to teraz będzie zabierało. <laughs> Ale nie poddajemy się, wiadomo, czasami jest właśnie odcinek na zero, a czasami jest właśnie z fajnym plusem. Także szukamy, drapiemy dalej. Miłego dnia, kochani, i dziękuję Wam bardzo wszystkim za obecność, za oglądanie. Pozdrawiam, do usłyszenia, pa pa!